Cześć kochani, bardzo mi miło, że znowu postanowiliście spędzić ze mną jakiś czas. Myślę, że będzie fajnie, a to dlatego, że będziemy dzisiaj mówić o naprawdę nietuzinkowej postaci. Mężczyźnie, który jest autorem tekstów wielu piosenek, które na pewno znacie i lubicie. Pamiętajcie o ogrodach, Radość o poranku, jej portret czy wakacje z blondynką. Mowa oczywiście o Jonaszu Kofcie, który prywatnie ponoć był trudny, kapryśny, miał na pewno wiele twarzy, ale również był mężczyzną bardzo błyskotliwym, inteligentnym i takim, który umiał się odnaleźć w wielu sytuacjach, a już na pewno nie warto było z nim iść na słowne utarczki. Dziś opowiem Wam, jak wyglądało życie Jonasza Kofty. Nie było łatwe, nie było wolne od nałogów, na pewno nie było tuzinkowe i zakończyło się też zupełnie niespodziewanie. Dziś o tym wszystkim Wam powiem, przypomnę Wam również, jak wyglądała jego droga do kariery, więc również o tych aspektach kulturalnych porozmawiamy, więc warto zostać, bo myślę, że czegoś się wspólnie dowiemy i nie tylko przyjemnie, ale również produktywnie spędzimy najbliższy czas, więc warto. Jonasz Kofta przyszedł na świat jako Janusz Kafta. Jego ojciec był Żydem, który wraz z żoną w 1939 roku uciekł przed Niemcami na Kresy. I tam też na Wołyniu urodził się przyszły artysta. Nadano mu polskie imię Janusz. Nazwisko natomiast rodzina zmieniła po wojnie. Pewnie domyślacie się dlaczego. Natomiast Janusz nigdy nie zmienił swojego imienia formalnie, a Jonasz to jego pseudonim artystyczny i ksywka nadana mu przez kolegę w szkole. Rodzina bardzo często się przeprowadzała, m.in. do Łodzi i do Poznania, gdzie matka poety wykładała na miejscowych uniwersytetach germanistykę. A młody Jonasz uwielbiał imprezki. Jakbyśmy to dzisiaj powiedzieli, melanż to było jego drugie imię. W czasie liceum, kiedy szkoła wyjechała na obóz do Orłowa, poszedł w takie tango, że prawie go wylali z tej szkoły. No po prostu troszkę za dużo wypił, no i mu się gdzieś tam zległo, no ale cucenie niewiele dawało, bo był Nemo. Sorry za tę nową mowę, no ale wiecie. Na szczęście władze szkoły przymknęły oko na ten wybryk, bo mówili, jak to często ja słyszałam w szkole, łobuz, ale zdolny. Chociaż o mnie to chyba mówili, że leniwa, ale zdolna. Natomiast już wtedy można było naprawdę zobaczyć, że ma on nietypowy charakter. Uważał przede wszystkim, że jako przyszły artysta, bo już wtedy to czuł, nie musi wcale rozumieć ani umieć matematyki, a z drugiej strony ma wręcz prawo do ekstrawagancji. Dlatego bardzo lubił ekstrawagancko się ubierać i ponoć miał najszersze dzwony w mieście. Natomiast po zakończeniu liceum doznał jakiegoś przypływu rozsądku i postanowił zdawać na architekturę. Na całe szczęście się nie dostał i wylądował na uczelni artystycznej, a dokładnie Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Studia rozpoczął w 1961 roku. I już wtedy, i za czasów liceum, i za czasów studenckich rodzice mieli z nim przechlapane.
Bardzo często sypiał u swojej dziewczyny, nie informując, czy wróci, czy nie wróci na noc. Marzył także, żeby po maturze wyjechać z Poznania i stać się warszawiakiem, no i oczywiście, tak jak już Wam powiedziałam, to mu się udało. W tym też mieście miał szansę rozwinąć swój talent literacki, a także kabaretowy. Wraz z Adamem Kreczmarem i Janem Pietrzakiem stworzyli w 1962 roku scenę piosenki Centralnego Klubu Studentów Warszawy Hybrydy, a 2 lata później został także jego kierownikiem literackim. W Warszawie jednak musiał gdzieś mieszkać. Wprowadził się do ojca, który stworzył już wtedy nową rodzinę, a jego macocha wręcz go nie znosiła. Głównie dlatego właśnie, że był kim był, był ekstrawagancki, inny, ale czasami bywał także niechlujny, niemiły, nie bardzo przejmował się tym, co wypadało. Dlatego mówiąc krótko, miała ona z nim 7 nieszczęść, a on z nią. Nie zapałali do siebie wspólną miłością i w pewnym momencie kobieta postawiła swojemu mężowi ultimatum: albo twój syn, albo ja. No i Jonasz musiał się przenieść do akademika, który mu ogarnął ojciec. Na szczęście w tym okresie już zaczął bardzo dobrze zarabiać z kabaretu, był się w stanie utrzymać i podróżował po całej Polsce z kabaretem, a nawet w 1965 roku razem z innymi artystami został zaproszony na występy do Związku Radzieckiego. Ale niestety koledzy musieli pojechać sami i śpiewać jego piosenki bez niego. A to dlatego, że mimo, że już dawno powinien mieć, on nie miał dowodu, po prostu jakoś nie czuł potrzeby go wyrobić i nawet w tym momencie się nie zrehabilitował, a dowód wyrobił dopiero 5 lat później. Miał wtedy 28 lat. Wcześniej mówił, że po prostu nie miał potrzeby jego posiadania, ale w jego życiu pojawiła się ważna kobieta, która być może go do tego zmobilizowała, a dokładnie plany, jakie w stosunku do niej miał. Bo do swojej dziewczyny powiedział: Jaguśka, możemy się hajtnąć. Mam dowód osobisty. Zadzwonił do swojej dziewczyny, a potem się oświadczył, bez kwiatów i bez pierścionka. Jak doszło do tej romantycznej miłości, związek ten nie był łatwy, miał wiele zwrotów i sytuacji, które sprawiały, że momentami wisiał na włosku. A wszystko zaczęło się w 1962 roku. On był studentem ASP, a ona psychologii. I pani Jaga wspominała go jako mężczyznę dość charakterystycznego, o niesamowicie wąskich biodrach, a także o niebieskich, ogromnych oczyskach. Ale zanim zwiążą się ze sobą tak na dobre, minie 8 lat. Troszkę się mijali, ale kiedy spotkali się w Spatifie, to już nie dotarli na umówione spotkania, spędzili ze sobą naprawdę dużo czasu i odkryli, że są sobie bliscy. Zawsze nam się dobrze ze sobą rozmawiało, do samego końca, wyznała później Jaga Kofta. A od 1964 roku Jonasz współpracował także z rozgłośnią Polskiego Radia, a dokładnie z programem trzecim. Jako autor i wykonawca audycji satyrycznych ilustrowany magazyn autorów i ilustrowany tygodnik rozrywkowy Pisał scenariusze widowisk telewizyjnych, był autorem tekstów, a niekiedy i wykonawcą wielu popularnych piosenek. Współpracował także z Teatrem Syrena, a także z kabaretem Egida, w którym sprawdzał się także jako wykonawca. Po latach syn Jonasza, Piotr, wspomni. Ojciec był w jakiejś mierze dzieckiem Holokaustu, mówił Piotr Kofta w radiowej Trójce w 24. rocznicę śmierci ojca. W kwestii tożsamości nie do końca był pewny siebie, a potem przyszedł rok 1968 i grunt mu się zachwiał pod nogami. Tym bardziej trzeba docenić fakt, że ani przez chwilę nie pomyślał o wyjeździe z Polski. Faktycznie tak było, chociaż pan Jonasz starał się walczyć ze swoimi demonami. Wcześniej zmienił oficjalne imię na Jonasz, ale to właśnie w 1968 roku prowokacja artystyczna zmieniła się w demonstrację tożsamościową. Imię Jonasz postanowił nosić tak długo, dopóki w Polsce będą antysemici. Niestety czasem czytając komentarze pod moimi filmami jestem przekonana, że nosiłby je do dziś. Na szczęście dzięki swojej inteligencji umiał walczyć z cenzurą, choć łatwo nie było. Jak sam przyznawał, cenzura w PRL najbardziej się obawiała satyry na Rusa i na policjanta. Pisał więc metaforycznie, ale dosadnie zrozumiałe teksty. Ironizował przy tym. Ja bym się też wściekł. Pisze człowiek ambitnie, a tu przychodzi prostak i wszystko rozumie. To jest ewidentna bezczelność. Natomiast wróćmy do życia prywatnego. Zamieszkali w wynajętym fińskim domku na tyłach Parku Ujazdowskiego. Ich pierwsze wspólne gniazdko można było z łatwością nazwać domem otwartym, ponieważ ktokolwiek tam przychodził, dostawał zupę, no i najczęściej wychodził co najmniej następnego dnia rano. Ale mimo że dużo imprezowali, to również dużo pracowali, a pan Jonasz nauczył się pracy w nocy. Siadał wieczorem i kończył najczęściej rano. I wszyscy się dziwili, że narzucił sobie coś, czego wcześniej nie znał – systematyczność. Natomiast jego wybranka, od kiedy zamieszkali razem, uświadomiła sobie, że no niestety jest jeszcze jeden problem, z którym trzeba się zmagać, ponieważ wcześniej nie dostrzegała, że jej wybranek ma problem z alkoholem. Zagroziła mu, że albo ona, albo alkohol. I pan Jonasz postanowił wybrać kobietę swojego życia. Postanowił się zaszyć. Przez 7 kolejnych lat pozostawał w abstynencji. Ślub, o którym już wcześniej Wam opowiadałam, doszedł do skutku w 1973 roku, kiedy pani Jaga była w ciąży. Niestety ciąża okazała się być zagrożona. Pani Jaga już wcześniej straciła dziecko, dlatego tym razem wolała nie ryzykować i 6 miesięcy spędziła w szpitalu. Piotr przyszedł na świat we wrześniu, a pan Jonasz nie zmienił systemu pracy i pracował w nocy właśnie wtedy, kiedy życie w domu się uspokajało. Mieli razem umowę, że kiedy coś będzie budzić jego wątpliwości w tym, co napisał, będzie mógł obudzić żonę.
Wściekał się też niekiedy, kiedy rano oddawał jej gotową pracę, a ona poprawiała jego małe, drobne pomyłki. Wściekły na mnie szedł do stołu i poprawiał. Byłby genialny, gdyby jeszcze raz przeczytał to, co napisał. Natomiast jak się domyślacie, Jonasz Kofta nie był typowym ojcem. Jego syn zapamiętał, że przez długie lata nie było w domu telefonu. Nie z powodu jakichś problemów technicznych, ale z powodu problemów z tatą. Przyjeżdżał jakiś facet małym Fiatem i przywoził całe naręcza telegramów, na których było napisane nic więcej jak Jonasz, odezwij się, Jonasz, termin minął miesiąc temu. Korzystał z tego, że nie miał telefonu, chował się, wspominał Piotr. Niestety po latach wrócił do nałogu. Nie pomógł mu nawet szklany słonik, którego nosił na szczęście. Coraz częściej znikał, nie było go jedną noc, dwie, czasem nawet pół roku. Nikt nie wiedział, kiedy wróci. Czasem nocował u znajomych, ale czasem też właściwie nikt nie wiedział gdzie. Po 40 wyglądał już dużo poważniej niż powinien i wiele osób mówiło, że jest to właśnie spowodowane nadużywaniem alkoholu. Ale potem okazało się, że nie tylko. W jesieni 1982 roku niewielki guzek, jaki miał za uchem, został przez lekarzy zdiagnozowany jako rak ślinianek. Jonasz poddał się operacji, a później przechodził radioterapię. To sprawiło, że chciał się jakoś nawrócić, znów zacząć wszystko od początku. Poprosił żonę o szansę. Niestety po jakimś czasie znów coraz częściej zaczął znikać. Mimo że choroba naprawdę spustoszyła jego organizm, nie miał apetytu, a mógł jeść tylko płynne rzeczy, to nadal pisał i pracował. I na zmianę znów szedł gdzieś w miasto, a potem starał się wszystko naprawić i był w domu. Pewnego dnia, kiedy Jerzy Hoffman napisał do niego, że czeka od miesiąca na scenariusz, który już właśnie powinien u niego być, Jonasz nie wytrzymał i znów zniknął na całą noc. 4 lutego 1988 roku był umówiony na wywiad w Patifie z dziennikarką. Stawił się już podpity i choć od terapii kobaltem miał przepalony przełyk i mógł połykać głównie zupy i koktajle, postanowił, że zje w końcu coś, na co ma od dawna ochotę. Świadkowie wypadku mówili, że była to golonka. Nagle Kofta zakrztusił się, stracił przytomność i osunął się na podłogę. Goście myśleli, że to jakiś żart. Dopiero po chwili ktoś zauważył, że artysta sinieje i podniosła się wrzawa. Przewieziono go do szpitala na Banacha, ale i tak było już za późno. Miał uszkodzony pień mózgu. Według lekarzy, gdyby się obudził, byłby rośliną. A jego śmierć od lat budzi kontrowersje. Miał zaledwie 45 lat i w wielu tekstach natknęłam się na takie opinie, że mimo że w środowisku był bardzo poważany, nikt mu nie pomógł. Wiele osób też zauważa, że sam jakby przeczuwał własny koniec. W wielu bowiem tekstach pisał tak, jakby wiedział, że śmierć jest blisko. Dawał wyraz swojemu pesymizmowi, swojej depresji. Wyrok kojarzył z chorobą, fatalną diagnozą stanu zdrowia. I mimo że wyzdrowiał, to cały czas miał z tyłu głowy, że chorował na raka i że ta choroba na pewno do niego wróci. W szpitalu spędził kilka tygodni. Na cud liczyła jedynie jego matka. Przyjeżdżała do szpitala z magnetofonem i nagraniami syna. Wierzyła, że one sprawią, że otworzy oczy.
Ale niestety zmarł 19 kwietnia. Jonasz był jak tęcza, bo każdy, kto go spotkał, zapamiętał inną barwę, przyznawała żona poety. Niestety telefon z przykrą wiadomością odebrał jego syn, 14-letni wtedy Piotr. Jonasz Kofta jest patronem kilku nagród. Grand Prix jego imienia przyznaje się na ogólnopolskim przeglądzie piosenki autorskiej w Warszawie. Nagrodę Jonasz w kategorii twórczości kabaretowej i literackiej ustanowiła w 1994 roku redakcja rozrywki programu Trzeciego Polskiego Radia, a jesienią 2009 roku w obecności żony poety Jagi Kofty imieniem jej męża nazwano ogólnopolskie spotkanie młodych autorów i kompozytorów piosenki Smak od 1978 roku odbywające się w Myśliborzu, gdzie poeta bywał w jury konkursu. I wiem, że wielu osobom to nazwisko obiło się o uszy i wiele osób wiedziało o istnieniu pana Jonasza, ale nie wiedziało dokładnie, jak wyglądało jego życie i jak było ciekawe, a także jak wyglądała jego twórczość. Jestem ciekawa, czy jesteście zdziwieni, jak wiele piosenek, do których teksty stworzył, nuciliście i bardzo lubiliście. Dajcie więc znać, która była waszą ulubioną i oczywiście czekam na propozycje tematów, jakimi powinnam zająć się w przyszłości, o kim chcielibyście posłuchać. Pamiętajcie, że staram się w swoich audycjach również sięgać po osoby mniej popularne, a czasem również zapomniane, więc bardzo będę ciekawa, kogo właśnie będziecie mi chcieli zaproponować. Jak zawsze bardzo dziękuję tym, którzy wytrwali ze mną do samego końca. Dla Was mam zawsze szczególne podziękowania, nawet jeżeli nie padają na końcu. Pamiętajcie, że widzimy się w kolejnych odcinkach, więc zasubskrybujcie mój kanał wciskając dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o nowych filmach i byście mogli wpisywać, że jesteście pierwsi, bo ostatnio taki trend się pojawił, że piszecie tam w komentarzach pierwszy, pierwszy, a niektórzy już nawet piszą, że są ostatni. Nigdy nie możecie mieć pewności, że jesteście ostatni, ale możecie próbować. Tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia. Pa!